Przychodzi do Ciebie teraz, Jezu, córka marnotrawna, syn marnotrawny, okaż mi miłosierdzie. Uznaję mój grzech i niegodność. Liczę teraz na Twoją łaskę, na Twoje miłosierdzie.
Boże miłosierdzie, źródło pełnej łaski, Twoje boskie serce wielką miłość ma. Otwórz nasze serca na Twe miłosierdzie, niech Twe światło zawsze prowadzi nas. Boże miłosierdzie, źródło pełnej łaski, Twoje boskie serce wielką miłość ma. Otwórz nasze serca na Twe miłosierdzie, niech Twe światło zawsze prowadzi nas. W nieskończoności Twego miłosierdzia nadzieję odsłaniasz w naszych duszach. Zbawienie dla grzesznika i utraconego, miłość Twa do domu wzywa nas. Tyś jest dla nas drogą, prawdą i życiem, w serca nasze rzekę łaski wlej. Daj nam nowe życie, radość i nadzieję, miłosierdzie Boże, wybaw nas.
Pokładam, Panie, ufność w Twoim wielkim pragnieniu znalezienia mnie, pogubionego grzesznika. Nawet gdy ja już nie pragnę zmiany na lepsze, Ty gorąco pragniesz okazywać mi miłosierdzie. Dziękuję Ci za to w tej modlitwie.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
W ten piękny dzień zapraszam Was do piękniejszej modlitwy, do jeszcze piękniejszej modlitwy niż ten dzień, do koronki, do, do Bożego Miłosierdzia. Jeśli jesteś tutaj w sposób nieplanowany przez Ciebie, to wiedz, że coś się dzieje i, i Pan Bóg Cię zaprasza do tego, żebyś się pomodlił. Chce Ci okazać miłosierdzie w tę godzinę miłosierdzia, która się, która się rozpoczyna. Ona jest szczególna, ta, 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 ta godzina. Nie, że jakoś gorzej działa w, w mniejszej promocji łaska w innych godzinach, ale ten kairos biblijny jest jakoś szczególny w godzinie, o godzinie piętnastej, bo Pan Bóg tak obiecuje. O. Ważne, żebyśmy jakoś po prostu chcieli i wierzyli w to, że, że, że Pan Bóg jest łaskawy. Jest łaskawy. Dobrze, a, a jak bardzo jest łaskawy, to posłuchajcie siedemset dziewiętnastego numeru z dzienniczka, niech on też da nam do myślenia podczas samej koronki, byśmy mieli co roztrząsać. Dobrze. Dziś usłyszałam te słowa. Wiedz o tym, dziecię moje, że ze względu na ciebie udzielam łask całej okolicy, ale powinnaś mi dziękować za nich, bo oni mi nie dziękują za dobrodziejstwa, które im świadczę. Na mocy twojej wdzięczności błogosławić im nadal będę. Wyobraź sobie, że tak bardzo się otworzyłeś na Boże miłosierdzie, tak wiele łask masz w sobie, że ze względu na ciebie cała okolica dostaje łaski. Nawet jak nie dziękują, to dalej dostają. Czemu? Bo ty dziękujesz za nich, bo ty otwierasz swoje serce. Jak wielkie jest Boże miłosierdzie, jak, jak wielką władzę ma człowiek, który jednoczy się z sercem Jezusa, który korzysta z Bożego miłosierdzia. Spróbujmy to roztrząsnąć, podziękować, złożyć swoje sprawy, intencje, zaufać Bożemu miłosierdziu teraz. I żeby to się jak najlepiej dokonało, to pomódlmy się osłonowo do Michała Archanioła. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha. Bądź naszą obroną, oby go Bóg pogromić raczył. Pokornie o to prosimy. A Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Rozpocznijmy. Godzina piętnasta, niebo się nad nami otwiera, jakoś szczególnie przecieka ten dach nad nami w taki sposób, że łaski docierają aż do nas samych. Rozpocznijmy w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Amen.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, zstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, w święty Kościół powszechny, w świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo Najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny.
Zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny.
Zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny.
Zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas.
Ufamy Tobie.
O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas.
Ufamy Tobie.
O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas.
Ufamy Tobie.
Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie.
Jezu, ufam Tobie.
Jezu, ufam Tobie.
Jezu, ufam Tobie.
Święta siostro Faustyno.
Módl się za nami.
Błogosławiony Michale Sopoćko.
Módl się za nami.
Święty Janie Pawle drugi.
Módl się za nami.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Dobry Boże, powiedz, powiedz nad nami teraz, kocham Cię, moje dziecko. Proszę Cię, żeby te słowa rozświetliły rozmaite ciemności i otworzyły tak serce na Twoje miłosierdzie, że to miłosierdzie będzie się też udzielać na całą okolicę. Błogosławię Was w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Amen. Serdecznie Was pozdrawiam. Jeśli dawno już nie usłyszałeś tych słów kocham Was, to ja teraz chcę Wam to powiedzieć. Kocham Cię. Pan Bóg mówi do każdego z nas, nad nami. Niech to przemienia nasze serce i właśnie rozświetla ciemności. Jeśli chcesz, jeszcze dziesiątka różańca przed nami. Proszę Cię pokornie o modlitwę za mnie, za dzieło, za naszą wspólną misję. Zesłanie Ducha Świętego. Pomyślmy o tym, że Duch Boży może tchnąć między nami rozproszonych po rozmaitych miejscach, nawet poza granicami Polski, po to, żeby wspólnie, choćby modlitwą właśnie, wsparciem modlitewnym, rozszerzać Ewangelię na chwałę Bożą i pożytek ludzi jak najlepszymi środkami. Dobrze, zaczynamy, nie gadamy. Yy, yy, Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Tajemnica, tajemnica, <laughs> Taje, tajemnicę to ja wam teraz powiem właśnie. Coś chcemy, coś chcemy, bo Pan Bóg tego chce, tak rozeznajemy. Po pierwsze, chcemy się rozwijać dla was i z tego powodu chcemy przetestować taką następującą opcję. Najbliższe koronki o piętnastej też będą na TikToku i na Instagramie, tylko, tylko przetestujemy, czy to w ogóle zadziała tak, jakbyśmy to, to, to chcieli, ta, tym sposobami, bo to nie są proste rzeczy, żeby tak zorganizować, więc możecie się na Instagramie, na TikToku spodziewać w najbliższych dniach koronek o piętnastej. Stale są na YouTubie, na Facebooku naszym. Różaniec też stale o dwudziestej trzydzieści, to pamiętajcie, kto jest pierwszy raz, subskrypcja lub obserwacja prawdopodobnie pomoże wam, żeby częściej wracać. Więc jeśli uważasz, że warto, to do tego zapraszam.
I, i co, co jest jeszcze tajemnicą i co, co my jeszcze chcemy? Chce, chce, chcemy jeszcze polecić wam razem z zespołem jeden z aktów zawierzenia. Jezu, ty się tym zajmij, więc w, albo można na YouTubie, na Facebooku kliknąć w link w podpiętym komentarzu, albo wpisać w YouTube modlitwa o wyzwolenie od złych myśli. Modlitwa o wyzwolenie od złych myśli. Jeżeli masz ostatnio złe myśli, no to dla ciebie ta modlitwa właśnie na YouTubie dostępna. I co jeszcze? I co jeszcze? Nie jest to tajemnicą właśnie, że chcę wam często powtarzać, kocham was, cieszę się, że jesteście. Zapraszam do dalszej modlitwy. Dziękuję za piękne, yy, piękne wasze komentarze, intencje, które z zaufaniem składacie. Dziękujemy też Grzegorzowi, moderatorom w tle.
Bóg zapłać.
Właśnie, moderatorzy też gdzieś tam się, się skrywają i, i czuwają nad nami, nad spokojem na, w, w komentarzach. Trzymajcie się, mam nadzieję, że do wieczora, do wieczora. Grzesiu, pamiętasz, jaki wieczorem jest ten yy, temat?
Zaraz sobie przypomnę.
Nie, dobra, nie pamiętamy, ale warto przyjść po prostu, po, pomodlić się wspólnie.
Nie pamiętam. Tyle tych tematów, że kto by spamiętał.
Tyle tych tematów właśnie, właśnie jest, jest, jest o czym roztrząsać, a nade wszystko spotkać Maryję i Pana Boga poprzez różaniec. Dobrze, yy, trzymajcie się, niech Ewangelia się niesie na chwałę Bożą i pożytek ludzi jak najlepszymi środkami.